Przed nami mecz z Ł K S-em Łódź. Po porażce z Wieczystą przyjeżdżamy tutaj podwójnie zdeterminowani, żeby wygrać. Czas na kulisy spotkania Ł K S Łódź Polonia Warszawa. Oliwier, to na pewno taki mecz za nami dosyć ciężki, po którym już chcielibyśmy zapomnieć i chyba dzisiaj jest ten moment, w którym chcecie o to zawalczyć.
No tak, zgadza się, jesteśmy źli po ostatnim meczu i mam nadzieję, że dzisiaj pokażemy tą walkę, determinację i wyjdziemy z Łodzi z trzema punktami.
Jeżeli mógłbyś powiedzieć w dwóch słowach, jak to na treningach wyglądało w tygodniu, czy gdzieś tam usiedliście sobie po tym meczu z Wieczystą, przeanalizowaliście to sobie i powiedzieliście sobie parę męskich słów jeszcze w szatni po tym meczu?
No zgadza się, parę męskich słów było i, i gdzieś mam nadzieję, że to zaprocentuje dzisiaj. W tygodniu dobrze trenowaliśmy, pracowaliśmy i mam nadzieję, że dzisiaj się to spłaci.
Przyjeżdżamy dzisiaj na Ł K S, który jest niepokonany u siebie, ale my jesteśmy niepokonani na wyjeździe. Szykuje się takie, myślisz, ciekawe starcie?
No myślę, że na pewno ciekawe starcie i na plus dla Polonii.
Tego Ci życzymy. Dzięki, udanego meczu.
Dziękuję bardzo.
Czyli pamiętajcie, jeden skacze, drugi do asekuracji.
Każdy metr boiska jest nasz.
Panowie, albo wysoko, albo nisko. Jak potrzeba, zjeżdżamy do niskiego. Kompakt, blisko siebie, aktywni na to, żeby blokować wczesne dośrodkowania, bo było ich dużo w tych poprzednich meczach. Dlatego aktywni, ok? Ale nie boimy się tego, idziemy jak potrzeba niżej.
Olszy jest po operacji. Zróbmy wszystko jako drużyna, żeby dla niego wygrać, przywieźć do Warszawy trzy punkty i dać mu trochę radości. Kto wygra mecz?
Tu piłkarze Polonii zawiązali małą grę.
Krab dobra centra, odbija Bobek, ale trafia w zawodnika rywali. Cieszą się czarne koszule, triumfuje Oliwier Wojciechowski, bo jest jeden do zera dla gości. Główkuje Szur, jeszcze jedna główka i jeszcze jedna, która daje Polonii drugiego gola. A kto go strzela? Oczywiście Łukasz Zjawiński. Mnóstwo tych rzutów rożnych, stałych fragmentów. Może teraz, tak jest! Dopiął swego Ł K S. Jest do kogo dośrodkowywać. Ta centra już frunie, jest piłka strącona i jest w bramce Polonii Warszawa. Odrabia dwubramkową stratę Ł K S, kapitan Sebastian Rudol. Rzut karny ruszył Piasecki, Piasecki nie trafił! Co on zrobił? Fabian Piasecki w takim momencie!
Kończy nam to spotkanie arbiter.
Remis dwa do dwóch przy Alei Unii w Łodzi. Ł K S dzieli się punktami z Polonią Warszawa. Co to był za mecz pełen nieoczywistych zwrotów akcji?
Graliśmy z mocnym rywalem na, na wyjeździe, ale, ale oczywiście ambicja gdzieś tam podpowiada bardziej, że, że, że ten mecz mogliśmy wygrać i, i nawet powinniśmy go zamknąć w drugiej połowie, wychodząc z, z którymś z kontrataków i po prostu zamknąć ten mecz, bo przy trzy zero już ciężko byłoby wrócić Ł K S-owi do gry.
Teraz przed nami mecz z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Jest to Beniaminek, który jednak dobrze sobie radzi teraz na, na początku. Gdzieś tam rozumiem, że nie ma mowy o, o lekceważeniu rywala.
Nie, tutaj nie ma, nie ma mowy o, takich, o takim podejściu, bo, bo, bo szanujemy tutaj każdego rywala.
i będziemy podchodzić do niego do, tak samo jak do każdego innego meczu i, i, i z pełną ambicją, motywacją podejdziemy do tego meczu.